Eksperci, lekarze, położne obalą mity. Swoimi doświadczeniami podzielą się młode matki. Cała prawda o powstaniu nowego życia. Leksykon ciąży. Od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej czterdzieści pięć. W cyklu Współczesny świat. Lektura obowiązkowa dla przyszłych rodziców. Azja, jak pisał Ryszard Kapuściński, to cywilizacja kontemplacji. Najwspanialsza cywilizacja łagodności i gościnności. To kontynent, którego mieszkańcami są dwa najliczniejsze narody świata – Chińczycy i Hindusi. Sprawdź, czy Azja to raj na ziemi. Zapraszamy do Planet od poniedziałku do piątku na dwudziestą dwadzieścia.
Za chwilę Karaiby, kraina szczęśliwości.